Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co zostaje po człowieku, który przez całe życie uczył innych, jak odnaleźć światło w mroku? Kiedy gasną reflektory, a zamiast oklasków słychać tylko ciszę, pozostaje ostatnia wola, testament duszy, który potrafi zmienić sens samej śmierci. Agnieszka Maciąg, ikona, która przeszła drogę od wybiegów Karla Lagerfelda do duchowego przewodnictwa tysięcy Polek, odeszła, zostawiając nas w osłupieniu. Ale to, co właśnie ogłosił jej mąż, Robert Wolański, to nie jest zwykły nekrolog. To apel, który sprawia, że gardło ściska się ze wzruszenia, a dłoń sama sięga po telefon, by zrobić coś dobrego. 15 grudnia Warszawa wstrzyma oddech, ale na cmentarzu nie zobaczycie tego, czego się spodziewacie. Nie będzie morza kwiatów, nie będzie wieńców, które zwiędną po kilku dniach. Będzie coś znacznie potężniejszego. Zostańcie z nami, by poznać szczegóły pożegnania, które ma stać się manifestacją pełni życia w obliczu ostateczności. Wiadomość o śmierci Agnieszki Maciąg, która nadeszła 27 listopada 2025 roku, była jak uderzenie pioruna w bezchmurne niebo, choć czarne chmury choroby zbierały się nad jej domem od dawna. Media, od portali plotkarskich po najpoważniejsze dzienniki, zamarły, by oddać hołd kobiecie, która wymykała się wszelkim definicjom. Była modelką, była pisarką, ale przede wszystkim była słońcem i światłem. Takimi słowami pożegnał ją ten, który kochał ją najbardziej, Robert Wolański. Jego wpis w mediach społecznościowych nie był suchym komunikatem. Był krzykiem serca, publicznym wyznaniem miłości do kobiety, która nauczyła go uważności i akceptacji. Moje słońce, moje światło, te metafory natychmiast nadały ton całemu medialnemu pożegnaniu. Przypomniano jej niezwykłą drogę, od blichtru lat 90., współpracy z gigantami mody jak Pierre Cardin, po ciszę domowego ogniska, gdzie pisała bestsellery o wdzięczności i slow life. Wszyscy zadawali sobie pytanie, jak pożegnać kogoś, kto był tak pełen życia? Dziś już znamy odpowiedź. Rodzina przerwała milczenie i podała szczegóły, które są równie niezwykłe jak sama Agnieszka. Data została wyznaczona. Poniedziałek, 15 grudnia, godzina 11. To wtedy na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie odbędzie się ostatni akt tej ziemskiej podróży. Miejsce to, będące panteonem narodowej pamięci, stanie się świadkiem uroczystości innej niż wszystkie. Robert Wolański, dźwigając ciężar żałoby, znalazł w sobie siłę, by wystosować do żałobników i fanów komunikat, który jest esencją filozofii jego żony. Prosi on, by uczestnicy odprowadzili Agnieszkę w duchu spokoju, miłości i szacunku.
W tych słowach kryje się pragnienie, by ten dzień nie był festiwalem rozpaczy, ale mistycznym przejściem. Niech jej dusza wejdzie do światła w pełni szczęścia, pisze mąż, a my czujemy, że to nie jest tylko religijna formułka, ale głęboka wiara w to, że śmierć nie jest końcem, a jedynie zmianą stanu skupienia. Jednak to, co następuje w dalszej części komunikatu, to prawdziwy test naszej empatii i zrozumienia woli zmarłej. Zazwyczaj pogrzeby znanych osób toną w kwiatach. Widzimy góry róż, lilii, chryzantem, które są symbolem pamięci, ale też, nie oszukujmy się, pewnej próżności. Rodzina Agnieszki Maciąg mówi: stop. Wystosowano wzruszający i niezwykle szlachetny apel, który ma zamienić martwą naturę w żywą pomoc. Robert Wolański, w imieniu swoim i bliskich, prosi: zamiast kwiatów zachęcamy wszystkich, aby z wdzięczności za niezwykłe wsparcie Agnieszki w leczeniu przeznaczyć pieniądze na Fundację Onkologiczną Rakiety. To zdanie odsłania kulisy dramatu, który rozgrywał się za zamkniętymi drzwiami. Dowiadujemy się, że Agnieszka nie była w tej walce sama, że Fundacja Rakiety była jej sprzymierzeńcem w starciu z nowotworem. Teraz, gdy jej walka dobiegła końca, rodzina chce przekazać tę pałeczkę dalej. Chcą, by śmierć Agnieszki stała się szansą na życie dla innych podopiecznych fundacji. W komunikacie podano konkretny numer konta 52 050 rok 1025 rok 1000 rok 0090 rok 3010 rok 4252. Ale to tytuł przelewu, o który prosi rodzina, jest tym, co chwyta za gardło najmocniej. Mają to być słowa pełnia życia. Jakże wymowna, jakże bolesna i piękna zarazem jest ta prośba. Wpłacając pieniądze na walkę z rakiem, w tytule wpisujemy hasło, które było życiowym mottem Agnieszki. To paradoks, który niesie w sobie potężną dawkę nadziei. Wpłacamy na pełnię życia w momencie śmierci, udowadniając, że idee Agnieszki są nieśmiertelne. To gest wdzięczności, ale też konkretne narzędzie walki. Pieniądze, które wydalibyśmy na wiązankę, która zwiędnie na mrozie w kilka dni, mogą kupić leki, terapię, czas i nadzieję dla kogoś, kto wciąż walczy o każdy oddech. To jest dziedzictwo, jakiego pragnęła. Nie pomnik z marmuru, ale realna pomoc drugiemu człowiekowi. Reakcja mediów i środowiska na ten apel jest poruszająca. Gwiazdy, dziennikarze, przyjaciele z branży modowej, którzy wcześniej określali ją mianem anioła, teraz mają szansę udowodnić, że te słowa nie były puste. Michał, syn Agnieszki, który również publicznie oddał cześć matce, podkreślał jej siłę i wiarę w dobro.
Ten apel o datki zamiast kwiatów jest materializacją tej wiary. Pokazuje, że rodzina Maciągów i Wolańskich to ludzie czynu, którzy nawet w najgłębszym bólu potrafią myśleć o innych. Wyobraźcie sobie ten poniedziałkowy poranek na Powązkach. Szare niebo, chłód grudnia, tłum ludzi ubranych na czarno, ale w rękach nie mających nic prócz chusteczek. Pustka w dłoniach zostanie jednak wypełniona pełnią w sercach, świadomością, że gdzieś tam, na koncie fundacji, rośnie suma, która może uratować czyjeś życie. To jest pogrzeb w stylu Slow Life, w stylu uważności, świadoma rezygnacja z powierzchownych gestów na rzecz głębokiego sensu. Agnieszka Maciąg przez lata uczyła nas, jak żyć. Teraz, poprzez decyzję swojej rodziny, uczy nas, jak umierać i jak żegnać z klasą, z sensem i z miłością, która przekracza granice egoizmu. Robert Wolański, pisząc o słońcu, które zaszło, zapala tysiące małych świeczek nadziei w domach pacjentów onkologicznych. To ważna prośba, o której mówiły nagłówki, to w rzeczywistości prośba o człowieczeństwo. Czy jesteśmy gotowi ją spełnić? Czy potrafimy przyjść na cmentarz bez kwiatów, ale z dowodem wpłaty w kieszeni lub w sercu? To test dla nas wszystkich. Agnieszka odeszła po cichu, po walce, której nie chciała upubliczniać, ale jej ostatnie pożegnanie ma szansę stać się głośnym krzykiem sprzeciwu wobec bezsensowności śmierci. Pełnia życia, niech to hasło wybrzmi 15 grudnia głośniej niż dzwony kościelne. Jeśli ta historia i postawa rodziny Agnieszki Maciąg poruszyła wasze serca, jeśli uważacie, że zamiana kwiatów na pomoc charytatywną to piękny gest, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, by oddać hołd jej pamięci. Udostępnijcie ten materiał, by apel Roberta Wolańskiego dotarł do jak najszerszego grona osób. Im więcej ludzi dowie się o numerze konta i tytule Pełnia Życia, tym więcej dobra możemy wspólnie uczynić. I oczywiście zasubskrybujcie nasz kanał, by być blisko spraw, które są ważne i które dotykają najczulszych strun naszej duszy. Agnieszko, dziękujemy za Twoje światło. Do zobaczenia w miejscu, gdzie nie ma bólu.